Książęcej. Musiał ich albo wygnać, albo pozabijać. Ale wiemy na pewno również, że Gniezno wtedy nie zostało zniszczone. A zatem to powstanie, ta reakcja pogańska, jak mówimy, i bunt społeczny nie objął stolicy, nie objął jednego z najważniejszych centrów państwowych. Reszta rzeczywiście jest wielkim znakiem zapytania. Przypuszczamy, że Mazowsze nie było poddane w tak dużym stopniu temu powstaniu, tej rewolcie. Masław, który tam rządził, mocną ręką stabilizował władzę i nie pozwalał przenikać ideom rewolucyjnym. Skończyło się to stłumieniem powstania i powrotem do władzy dynastii piastowskiej i paradoksalnie możemy podejrzewać, że to pomogło w powrocie właśnie głównej linii, dlatego że to poczucie niebezpieczeństwa i poczucie zapewne bezradności musiało powodować wsparcie dla głównej linii wiążącej się z następstwem Bolesława Chrobrego i Mieszka II.
To, co z tego filmu trzeba zapamiętać, to to, że Gniezno jako samo nie było objęte buntem, jak również Mazowsze, gdzie już rządził Masław, nazywany też inaczej Miecławem. I to, że jednak rozrobił się taki chaos, że po prostu nawet te państwa, które nas najechały, dały wsparcie Kazimierzowi Odnowicielowi i można było po prostu odtworzyć tą monarchię piastowską już trochę w zmienionych realiach. W momencie, kiedy ten chaos w Polsce się powiększał, no to wówczas wdowa po Mieszku I Oda, a także jej syn Kazimierz opuścili kraj i schronili się w Niemczech. Kiedy ta polska państwowość w wyniku powstania ludowego się rozpadała, no to wtedy swoją szansę poczuł Brzetysław, który był władcą Czech i najechał Polskę. Polska w ogóle w związku z chaosem, który się wytworzył, nie była w stanie walczyć z Brzetysławem. Wówczas w trakcie tego jego najazdu zostały zrabowane najważniejsze grody w Polsce. Bardzo ucierpiała Wielkopolska. Brzetysław uprowadził część mieszkańców najważniejszych grodów do Czech. Należy również podkreślić, że zabrał z sobą ciało świętego Wojciecha, które miało duże znaczenie dla nieugruntowanego wówczas wciąż chrześcijaństwa w Polsce i zabrał je do Pragi. I tutaj teraz trochę informacji na temat tego najazdu Brzetysława, co miało miejsce w 1039 roku przed naszą erą.
Naszej ery.
Wykorzystując sytuację, książę czeski Brzetysław poprowadził wielką wyprawę na Polskę. Czeski kronikarz Kosmas pisał: Wtargnął do polskiej ziemi owdowiałej po swoim księciu i nieprzyjacielsko ją napadł i jak niezmierna burza szaleje, sroży się, wszystko zwala, tak wsie rzeziami, rabunkami, pożarami pustoszył, obronne miejsca siłą dobywał. Brzetysław na swojej drodze właściwie nie napotkał oporu. Wrocław i Kraków zostały zdobyte. Książę czeski nie spustoszył Śląska i Małopolski. Uważając te ziemie za tradycyjnie z nim związane, przyłączył je do państwa czeskiego. Natomiast Wielkopolska została kompletnie zniszczona. Najważniejsze grody tej dzielnicy, Gniezno, Poznań, Ostrów Lednicki, Giecz, zostały zrabowane i zniszczone, a ludność uprowadzona. Brzetysław wywiózł do Czech relikwie świętego Wojciecha, fundament gnieźnieńskiej metropolii, a także szczątki jego brata, pierwszego arcybiskupa gnieźnieńskiego Radzima. Wywiózł też szczątki pięciu polskich eremitów, męczenników.
Jak widzicie z tego filmu, najazd Brzetysława to był ogromny cios dla Polski, dla rodzącego się chrześcijaństwa. <clears throat> Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Teraz jeszcze jak wyglądało to z perspektywy Wielkopolski. Zobaczcie.
Wszystkie drogi były niebezpieczne, gościńce pełne łotrów i rozbójników. Ptaki chyba same mogły przelatywać swobodnie po tym kraju ojczystym, tak morderczo zewsząd szarpanym. Kraj w tej zawierusze wyludniony, przemokły krwią i zroszony łzami, pozbawiony mieszkańców, opuszczony od synów, zwichrzony i skalany morderstwy, nie miał znikąd obrony, żadnego między swoimi wsparcia i pociechy. Brzetysław, książę czeski, postanowił na Królestwo Polskie jak na zdobycz gotową uderzyć.
Najazd księcia Brzetysława w końcu lat 30. XI stulecia to jeden z największych kataklizmów w dziejach polskiego średniowiecza. Szczególnie ucierpiała Wielkopolska. Antagonizm polsko-czeski narastał od kilku dziesięcioleci.
Bolesław Chrabrý se dostal do konfliktu s Čechy, s českým knížectvím a dokonce na krátký čas, bylo to v roce 1103, 1003 až 1004, se stal polským panovníkem.
Już Bolesław Chrobry znalazł się w konflikcie z księstwem czeskim, a przez krótki czas w latach 1003-1004 był nawet władcą Czech.
No a samozřejmě Přemyslovci a vůbec Čechové toto nesli dosti těžce, takže o tom, jak povídá Kosmas, když se naskytla příležitost, tak Břetislav, jak se říká, to chtěl Polákům oplatit.
To pozostało w pamięci Przemyślidów i Czechów i gdy tylko, jak powiada Kosmas, nadarzyła się sposobność, Brzetysław zapragnął wziąć odwet na Polakach. Książę Brzetysław I, jeden z najwybitniejszych władców z dynastii Przemyślidów, zwany czeskim Achillesem. Chciał uwolnić Czechy od bezpośredniej zależności od cesarstwa. Kroniki średniowieczne opiewały też jego miłość do Judyty ze Schweinfurtu, którą uprowadził z klasztoru i pojął za żonę. Miał z nią potem piątkę synów.
Koniec lat 30. XI wieku. Sytuacja jest taka. Brzetysław, książę czeski, szykuje się do najazdu na Polskę, na państwo gnieźnieńskie, które jest praktycznie bezbronne.
Od śmierci Mieszka II żadnego jednego ośrodka władzy państwowej już nie ma.
Kazimierz Odnowiciel jest na wygnaniu, następca Mieszka II. Brzetysław przeszedł do historii Polski jako sprawca spustoszenia terenów dzisiejszej Wielkopolski. Ale to oprócz spustoszenia i grabieży, co było na porządku dziennym w bitwach i wojnach tamtego czasu, jakie były inne cele?
Polska powracała do wiary pogańskiej, zapewne nie na całym terytorium, zapewne nie w grodach, ale gdzie indziej. Był więc to dobry pretekst, żeby powiedzieć, że po to tam idziemy, aby wzmocnić, obronić, uratować chrześcijaństwo i wszystkie jego pomniki. Z grobem świętego Wojciecha w Gnieźnie włącznie. Ale istniał też drugi powód, kto wie, czy nie ważniejszy.
Ówczesne Czechy i państwo polskie, państwo mieszkowe kłóciły się już od dłuższego czasu, od czasu Bolesława Chrobrego o Śląsk. Śląsk był takim spornym terytorium.
Ale to wygląda na to, że Brzetysław miał taką ideę, jaką kiedyś miał Chrobry, czyli żeby stworzyć takie zachodniosłowiańskie imperium.
Kiedyś Bolesław Chrobry rozbudował Polskę w południowym kierunku, teraz Brzetysław rozbudowywał Czechy w północnym kierunku.
I poszedł na północ, przeszedł przez Śląsk i nie natrafiał praktycznie na opór na ziemiach Polski.
Opór napotkał, i to jest pewne, dopiero w Lednicy.
Gród na Ostrowie Lednickim był jedną ze stolic państwa Polan, być może miejscem chrztu Polski. Bolesław Chrobry gościć miał tu cesarza Ottona III, pielgrzymującego do gnieźnieńskich relikwii świętego Wojciecha. Ruiny przez wieki zapomniane, odkryte na nowo przez Edwarda Raczyńskiego w wieku XIX. W latach 80. XX wieku rozpoczęły się systematyczne podwodne badania archeologiczne u brzegów wyspy. Odnaleziono szczątki mostu spalonego przez Brzetysława, łódź dłubankową, elementy uzbrojenia z X-XI wieku. Dzięki archeologii podwodnej coraz więcej wiemy o historii grodu i o bitwie stoczonej w jego obronie podczas najazdu Brzetysława.
Hełm z nosalem, coś też wyjątkowego. Jeden z dwóch wielkopolskich hełmów tego typu, aczkolwiek w Europie szeroko rozpowszechnione, charakterystyczne dla Normanów, ale używane również w świecie słowiańskim, prawda? Do otworów, które są zrobione na krawędzi dzwonu hełmu, była przytroczona skórzana wykładka, która osłaniała szyję pancernego wojownika, zaś do haczyka na skraju, na krawędzi nosala, prawda, zbroja kolcza. Cena tego typu znaleziska Była we wczesnym średniowieczu przeogromna i wynosiła kilkaset gram srebrnego kruszcu. Stanowił on wyposażenie pancernego wojownika, który zaginął podczas starcia zbrojnego w wodach jeziornych.
Replika miecza wczesnośredniowiecznego, szeroko używany również na terenie całej Europy. Nie było szermierki.